Dzień dobry, dzień dobry. Mamy potyczkę między klanem O L D a klanem dwa B P K. No i w sumie obydwa klany bardzo na siebie ostro jadą. To zobaczcie sobie, ja przyspieszę czas. Naprawdę strasznie to wyszło.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
I co dużo komentować? No, jechali się niewąsko. Chyba to lubią. Jedni coś powiedzieli, drudzy dopowiedzieli, znowu odpowiedź i tak poszło taśmowo. Tutaj chyba nie ma w sumie e, kogoś winnego. Obydwa klany są winne tutaj. Chociaż ja nie jestem sędzią, ja tu nie będę, ani nie mam prawa w sumie tak rozsądzać, kto jest winny. Jeśli jednoznacznie ktoś daje, mm, jak to się mówi, pokaz swoich umiejętności, no to wtedy można powiedzieć i stwierdzić, tak, to jest jego wina, ale tutaj to niestety lubią po prostu się wyzywać, no i tyle. Przyspieszamy, przyspieszamy.
Cel namierzony.
Tu jest, tu jest rozejm, chwi-, chwilowe zawieszenie broni, ale to, to jak na Ukrainie, tfu, e, w strefie Gazy.
Straciłem cel.
O, proszę bardzo. Zaczyna się. Jak nie, jak nie twoja stara, to chata. Ty już nie musisz, razem pisane. Yeah. <sighs>
Pocisk zrykoszetował.
Motherfucker, co tu się dzieje?
To musiał poczuć.
Ale powiem wam, że brakowało mi tego, cholernie mi tego brakowało.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
<clears throat> Dobra, i kolega wpadł tutaj troszkę.
To musiał poczuć. Mam go na celowniku. Cel poza zasięgiem! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
A ten go nie widzi. Nie, widzi go jednak.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No i znowu zaraz się zacznie.
Jednego mniej. Kierowca dostał. To musiał poczuć. Oberwaliśmy z wozu!
No i tutaj na zakończenie jeszcze całego burdelu będzie kilka słówek, zdań. Hmm. Dobra. I to będzie końcówka w sumie. Już go we dwóch zajadą.
Gąsienica zerwana, stoimy!
Dobra. O właśnie. No i dzięki. Na razie.